Cieszę się, że Was widzę. To znowu ja, Alicja Majewska. Tutaj opowiadam o projektowaniu wnętrz i tworzeniu przytulnej atmosfery w mieszkaniach i domach. To moje hobby i jednocześnie praca. Jeśli podzielacie moją pasję, subskrybujcie mój kanał i nie żałujcie lajków. A teraz przechodzę bezpośrednio do tematu dzisiejszego odcinka.
Cześć wszystkim. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się pięciu najlepszym meblom biurowym, które zdobyły uznanie w konkursie Dobry Design 2024. Zobaczycie, jakie innowacyjne rozwiązania i stylowe projekty wyróżniają się na tle innych. Jeśli szukacie inspiracji do swojego biura lub po prostu chcecie zobaczyć, co nowego w świecie designu, ten film jest dla Was. Zaczynajmy. 1. System mebli gabinetowych Move i Amp średni Kleat, Onika. Move i Amp średni Kleat to minimalistyczny, elegancki i funkcjonalny system mebli gabinetowych. Pomaga pozostać w ruchu i być aktywnym nawet przy biurku. Został zaprojektowany tak, aby sprostać nawet najbardziej wymagającym potrzebom. Biurko z elektryczną regulacją wysokości, wykonane ze szlachetnych wysokogatunkowych materiałów jak naturalny fornir i laminat HPL. Feniks odporny na zarysowania. Oprócz biurek, system mebli Move i Amp średni Kleat obejmuje również rozwiązania do przechowywania, dzięki którym artykuły biurowej rzeczy osobiste będą zawsze pod ręką. Wykorzystując wszystkie elementy systemu można stworzyć reprezentacyjną i funkcjonalną przestrzeń do pracy menedżerskiej. System mebli gabinetowych Move i Amp średni Kleat, Onika 2. Innowacyjny zestaw ergonomiczny, elektryczne biurko z regulowanym blatem i fotel typu klękosiad, Blackpoint. Innowacyjny zestaw ergonomiczny, elektryczne biurko z regulowanym blatem z hartowanego, czarnego szkła i fotel typu klękosiad. To rewolucja w przestrzeni biurowej. Ten duet łączy nowoczesne wzornictwo z zasadami ergonomii, tworząc optymalne środowisko pracy, umożliwiające ruch, dynamiczną i zdrową pracę. Biurko z dotykowym panelem sterowania pozwala na płynną regulację wysokości blatu, zachęcając do zmiany pozycji z siedzącej na stojącą. Klękosiad to kolejny krok w kierunku ergonomii ruchu, umożliwia siedzenie w pozycji klęczącej, co wspiera otwartą i aktywną postawę. Innowacyjny zestaw ergonomiczny, elektryczne biurko z regulowanym blatem i fotel typu klękosiad, Blackpoint 3. Antropo, krzesło z biokompozytów technologii 3D, projekt, Wojciech Mierzwa, Metafor. Krzesło następnej generacji. Jeden z pierwszych produktów meblowych powstałych w 100% z biokompozytów technologii druku 3D. Wykonane w technologii druku 3D za pomocą zaawansowanej robotyki i nowoczesnego materiału z recyklingu. To przede wszystkim finezyjny design, z którego z łatwością odczytamy proces produkcji. Płynne linie oparcia i siedziska, Cyrkularny profil krzesła nawiązują do filozofii zamkniętego obiegu. Chociaż jego forma nie jest podobna do niczego, co znalibyśmy z naszego otoczenia, czujemy, że jest to obiekt wykonany na potrzebę człowieka i dla jego wygody. Antropo, krzesło z biokompozytów technologii 3D, projekt, Wojciech Mierzwa, Metafor 4. Kolekcja stołów Cellars, projekt, Wiktoria Lenart, Ragaba. Dzięki Wiktorii Lenart w portfolio firmy Ragaba pojawiła się seria morficznych, nawiązujących do natury stołów, tak by wdrożyć w nasze wnętrza więcej naturalności i delikatności. Kąty proste są męczące dla naszego oka i mózgu. Dajmy mu odpocząć. Zanurzmy się w kształty natury, by czerpać z niej siłę i optymizm. Lim to stół z blatem o nieregularnym kształcie z zaokrąglonymi rogami, który nazwą nawiązuje do jednego z rodzajów krwinek białych, limfocytów. W zależności od konfiguracji wysokości leuko może pełnić funkcję dużego stołu lub lady konferencyjnej. Kolekcja stołów Cellars, projekt, Wiktoria Lenart, Ragaba 5. Biurko Bolt, projekt, Marcin Laskowski, Tamo. Dzięki ponadczasowej sile ekspresji artystycznej powstało biurko Bolt. Kontynuacja linii produktu o odważnej, ponadczasowej formie. Naturalne drewno dębowe łapie na swojej powierzchni kontrastujące cienie, rysując bryły solidnych nóg i płaszczyzny blatu. Jest rzeźbiarsko minimalistyczne, zabawne w formie, a jednocześnie wyrafinowane i w pełni funkcjonalne. Subtelna ekspresja projektu wpisuje się w estetykę Tamo i nawiązuje do minimalistycznego stolika o tej samej nazwie. Biurko wykonane jest z litego europejskiego dębu. Biurko Bolt, projekt, Marcin Laskowski, Tamo. Zapraszamy do rejestracji na 4 Design Days pod linkiem https://www.4dd.pl/2024/pl/rejestracja, 642 html. Więcej informacji o wydarzeniu https://www.4dd.pl/2024/pl/agenda wydarzenia https://www.4dd.pl/2024/pl/design-days/sesje/ Zobacz także przed nami 8 edycja 4 Design Days. Co w programie? Zdradzamy szczegóły. Dziękujemy za obejrzenie naszego zestawienia najlepszych mebli biurowych w konkursie Dobry Design 2024. Mamy nadzieję, że nasze propozycje zainspirują Was do stworzenia funkcjonalnej i estetycznej przestrzeni pracy. Pamiętajcie, że odpowiednie meble mogą znacząco wpłynąć na komfort i efektywność pracy. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z najnowszymi trendami w designie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.